Witam Was. Dzisiaj kolejny filmik, a mianowicie filmik o czymś tak oczywistym jak marchew. Wszędzie jest jej pełno, każdy ją zna, każdy może ją kupić, jest praktycznie w każdym sklepie dostępna. Dlatego dzisiaj zajmiemy się marchewką. Ale nim najpierw to zrobimy, to co trzeba z nią najpierw zrobić? Trzeba ją najpierw zozonować, bo niestety ta nie jest aż z tak idealnego źródła, na przykład z przydomowego ogródka, tylko ta już jest taka kupiona gdzieś i tu już nie mamy do niej takiej pewności, dlatego najpierw będziemy to wszystko sobie ozonować. A to ozonator, będziecie go mieli zalinkowany. Jak ozonować, to już każdy z Was wie. Kamień do ozonowania, do wody, cyk i zozonujemy i widzimy się za chwileczkę, jak zozonujemy sobie marchewki i sobie je obierzemy. Dobra, także będziemy sobie robić tutaj soczek teraz z naszej marchewki, bo sok z marchwi jest ogólnie takim podstawowym naszym sokiem, jeżeli chodzi o soki w zimie. To jest nasz główny taki sok, który się ciągle odżywiamy praktycznie. Wchodzi praktycznie jabłko do niego jeszcze, czasami jakieś inne warzywa, jak seler różnego rodzaju, ale marchew jest taką podstawą w naszej zimowej sokoterapii, <laughs> można powiedzieć. Dobrze, ale co jeszcze dodatkowo, poza tym wszystkim, że go tylko pijemy? Marchew jest na przykład bardzo cenna, ponieważ zawiera bardzo dużo beta-karotenu, przez co poprawia nasz wzrok. Co widzimy bardzo dobrze, na przykład jeżeli przekroimy sobie marchewkę. Co widzimy tutaj? Widzimy tutaj źrenicę oka. To jest typowy przekrój oka. I to sugeruje nam tutaj już, że jest pomocna również na oczy. Spożywanie marchwi dodaje nam również inny bonus, a mianowicie dostaniemy fajnego koloru skóry, takiej opalenizny. Ale jest tylko jeden mały minus, jak ktoś rzeczywiście bardzo przesadzi lub jest bardzo biały, ponieważ nie był na słońcu całe lato, ponieważ panicznie boi się słońca, czy po prostu przesiedział całe lato w biurze i nigdzie nie wychodził swoim nosem na zewnątrz, to jeżeli wypije bardzo dużo soku z marchwi, to stanie się wtedy bardziej żółty i będzie wyglądał, jakby dostał żółtaczki, niż dostał opalenizny.
My akurat jesteśmy dość mocno opaleni, także nam to akurat nie przeszkadza. Zawiera również karotenoidy, luteinę, zeaksantynę, likopen, witaminę C, witaminy z grupy B, kwas foliowy, witaminę E oraz witaminę K. Posiada również w sobie witaminy takie jak na przykład wapń, żelazo, magnez, fosfor, potas, sód czy cynk. Dodatkowo wzmacnia jeszcze nasz układ odpornościowy, pomocna w chorobach skóry oraz poprawia kondycję naszej skóry. Dodatkowo beta karoten w naszym organizmie jest przetwarzany do prowitaminy A, a ta jest bardzo silnym przeciwutleniaczem i udowodniono jej właśnie chroniące działanie przed nowotworami. Chroni jeszcze nasze żyły przed zwężeniem, jeżeli by pojawiała się jakaś miażdżyca czy coś takiego. Marchew stosuje się również pomocniczo w chorobie wieńcowej, ponieważ odkurcza nasze naczynia krwionośne. Przez co tam poprawia się cały przepływ krwi w naszym organizmie, serce jest lepiej dotlenione, lepiej pracuje i jeżeli są takie problemy właśnie typowo sercowe, to też czuć taką lekką ulgę po tym. Dobra, mamy tyle soczku zrobione. Wyszło nam tutaj 250 ml. Było to parę marchewek, które mamy, także mamy dość sporo tego soczku. Dodatkowo marchew zawiera również w sobie siarki. Są to pewnego rodzaju siarki, które dostając się do naszego jelita wspomagają tutaj tworzenie się pozytywnej flory bakteryjnej w jelitach. Czyli po prostu mamy lepszą florę, urozmaica się to wszystko, ponieważ nasza flora bakteryjna na ten moment jest bardzo, bardzo zubożała. Mamy bardzo wielkie braki bakterii w naszych jelitach, co przekłada się również na różnego rodzaju choroby, które nam później niestety wychodzą bokami. No coś za coś, nasza cywilizacja niestety niszczy nas, ale spożywanie tutaj właśnie warzyw typowych takich jak marchew, tego wszystkiego pomaga znowu tą florę jelitową troszeczkę urozmaicić, żeby ona się lepiej odbudowywała. Bo nie chodzi tutaj o ilość tych bakterii, ale bardziej chodzi o ich rozmaitość. My ich mamy po prostu za mało rodzajów w sobie. Około 50% zatraciliśmy. O ile nie więcej niektórzy nawet.
Dodatkowo kolejną zaletą tutaj właśnie soku z marchwi jest to, że poprawia nam naszą skórę, ale poprawia nam tutaj zmarszczki, żebyśmy mieli ładne, czyste czoło, nie takie, tylko żeby było fajne, bez zmarszczek. To również tutaj zmarszczki stają się mniej głębokie wtedy i skóra staje się bardziej wygładzona, taka elastyczna. To akurat jest też zasługą witaminy A oraz witaminy E, która znajduje się również w marchwi. Zauważono również pozytywne działanie na oczy, tak jak Wam pokazywałem, jak to marchew przekroimy, widzimy źrenicę, ale pomaga tutaj marchew w zaćmie, w jaskrze oraz również jeżeli ktoś ma problemy z ostrością widzenia, też gdzieś dalej, krócej, również marchew tutaj może nam pomóc. Przykładem może być na przykład zając czy królik. Czy któryś z nich kiedykolwiek miał okulary ubrane? Ja jeszcze takiego nie spotkałem. <laughs> Taki żarcik na marginesie. Dodatkowo poprawia nam jeszcze nasze trawienie oraz jest niskokaloryczna, co pomoże nam zrzucić nasz nadmierny bebech, jeżeli ktoś taki posiada, czyli tak zwany brzuch. <laughs> Bo niektórzy, szczególnie panowie, często widzę, że w pewnym momencie zaczynam się zastanawiać, czy on przypadkiem nie jest w ciąży, bo jeżeli ktoś idzie i ma taki brzuch, no to czasami żona ma nawet taki żart, mówi, on chyba ma tam pięcioraczki w środku już. Dodatkowo pomocna również jest jeszcze przy zapaleniach dróg moczowych, ponieważ też działa lekko moczopędnie, co wiadomo, co przekłada się na to, że sok, woda dużo pijemy, częściej siusiamy. Dodatkowo pomaga nam jeszcze w niedożywieniu, żeby uzupełnić wszelkiego rodzaju właśnie witaminy i minerały, które nam brakuje. Fajną zaletą jeszcze jest to, że działa również przeciwpasożytnicze. Czyli rano wstajemy na czczo, na pusty żołądek, bierzemy sobie szklaneczkę soku z marchwi i <clears throat> można ją wypić bezpośrednio, ale my robimy jeszcze coś innego. My mielimy sobie pestkę dyni tutaj do środka, troszeczkę, łyżeczka, półtorej, znaczy łyżka, nie łyżeczka, tak powiem, łyżeczka to za mała. Zmielimy to do środka i po prostu wymieszamy to z tym i razem to wtedy wypijamy sobie. Jest to bardzo fajne, ponieważ wtedy jest podwójne działanie przeciwpasożytnicze, jak i przez marchew, tak i przez dynię, ponieważ dynia, pestka dyni działa również przeciwpasożytniczo i w sumie jest takim najbardziej łagodnym środkiem, który również stosuje się u dzieci przy odrobaczaniu. Bardzo dobrze działa na glizdę czy na owsiki na przykład. To jest takie dość porządne, fajne działanie tutaj na to.
Ale przy tym pasożytniczym trzeba pamiętać też o tym, żeby się odpowiednio odżywiać, bo jeżeli będziemy jeść nadal śmieci, no to będą miały i pasożyty co jeść. To się przekłada jedno na drugie. Nie damy im jedzenia, to same sobie pójdą. Dodatkowo poprawia nam jeszcze kondycję naszej skóry i włosów, żebyśmy po prostu lepiej wyglądali, wzmacnia włosy oraz przyspiesza nam również gojenie się ran. Tylko jest jeden mały haczek, trzeba uważać jednak, skąd tą marchew bierzemy, ponieważ jeżeli ona była naprawdę bardzo mocno sypana, to wtedy ona może nam troszeczkę nawet zaszkodzić w tym momencie, żeby po prostu tych azotanów nie było za dużo. Tego lepiej popatrzeć, brać takie, można powiedzieć, niezbyt ogromne, bo czasami bywa tak, że jeżeli było mocno sypane, to ta marchew jest jednak taka gigantyczna i wtedy czasami może nawet i pękać sama z siebie. Na to trzeba zwrócić uwagę. Dobra, nasz soczek. Z czym taki soczek sobie jeszcze można łączyć, jak ktoś nie lubi samej marchwi? Można go łączyć na przykład z jabłkiem. On się bardzo dobrze z jabłkiem tutaj kombinuje. My dodajemy jeszcze czasami cytryny do niego, na przykład owocu pasiflory. Również daje taki tropikalny smak. Soku z pokrzywy również tutaj dodajemy. Pyłku pszczelego również możemy troszeczkę dosypać. Tak jak mówiłem, pestka dyni można dodać, zmienia smak. Niektórzy dają jeszcze pomarańcze do tego, do środka. No, można kombinować. Imbiru można troszeczkę sobie wycisnąć też w zimie. Bardzo dobrze ogrzewa wtedy. Także jest troszkę tych kombinacji. Dobra, także to by było tyle, jeżeli chodzi o naszą marchewkę, którą mamy praktycznie pod nosem i wcale dużo nie kosztuje. Tak jak mówiłem, ona jest u nas podstawą w zimie. Także napiję sobie soczku z holenderskiej filiżanki. Także zdrówko. Dobra, pewnie znowu będę pomarańczowy, ale spoko. Dobra, także tyle na dziś i pozdrawiam Was. Hej.